I dobrnęliśmy już do trzeciej części ze spaceru po wrześniowym ogrodzie. I na pierwszym planie widzimy hibiskusy bylinowe, bagienne czy też błotne, ponieważ wszystkie te określenia pasują do tej jednej i samej rośliny. Fantastyczne byliny o chyba największych kwiatach, jakie możemy sadzić w naszych ogrodach w gruncie. Zatem są one naprawdę warte grzechu. Tyle, że poszczególny kwiat kwitnie dzień, może dwa. I to jest właśnie minus. Ale przyznajcie, wyglądają one bajkowo. I nawet niektóre sprawiają wrażenie, jakby były sztuczne. A o tych fantastycznych bylinach opowiadam w innych materiałach, które są już dostępne na moim kanale tutaj Ogrodowy Zapał. Pomidory cały czas są, mimo że zebrałem ich już naprawdę ogrom w tym sezonie, no to jeszcze na szczęście żadna choroba ich nie dosięgła i wydaje się, że będą plonować przez jakiś czas, zwłaszcza jeśli pogoda dopisze we wrześniu. Bukszpan przycięty i myślę, że jest to całkiem odpowiednia pora do tego, aby właśnie wykonać teraz tę czynność. Bo ostre słońce letnie już nie będzie przypalać tych nowo odsłoniętych części roślin. Mrozoodporna palma do około minus 12 stopni, Trachycarpus fortunei. Zaczynają powoli pięknie dojrzewać owoce ostrokrzewu. W tym roku będzie ich naprawdę całkiem pokaźna ilość. Nigdy bym się o to nie posądzał, ale ja całkiem dopiero niedawno wyciąłem kwiatostany trawy pampasowej z poprzedniego roku. Ale tylko niektóre odmiany potrafią zachowywać tak długo kwiatostany. A teraz już, jak sami widzicie, tutaj na tej roślinie pojawiło się około 30 parę kwiatostanów trawy pampasowej, która już lada moment będzie przepięknie kwitła. No i jest to absolutnie u mnie numer 1 wśród wszystkich traw ozdobnych.
Winogron w tym roku jest całkiem sporo. Bałem się, że nic nie będzie, ponieważ wiosna była bardzo chłodna, no i przymrozki też się zdarzały. Myślałem, że kwiaty po prostu wszystkie wymarzną, a tutaj niespodzianka. Bananowiec Musa Basjoo. Fantastyczna roślina, która osiągnęła już w tym momencie, myślę, że 3,5 metra wysokości. Ona rośnie tutaj na stałe w gruncie i tworzy naprawdę taki spektakularny, majestatyczny widok. Liście ma ogromne. W zeszłym roku ten bananowiec kwitł, ale w naszym klimacie nie ma szans na to, aby zawiązały się małe banany. To znaczy one się zawiązują, ale na pewno nie dojrzeją, więc po prostu pozostaje nam tylko kosztowanie się tym pięknem tego bananowca, które jest piękne i zjawiskowe. Za chwilę bananowiec wręcz wyprze mi tutaj beczkę, która jest na wodę. Nawet rynna już została zarośnięta przez tego bananowca. Spójrzcie. Hortensje bukietowe, niepokalanek i wiele, wiele innych. Hibiskusy syryjskie. Kwitnie już znakomita bylina, świecznica groniasta. Zapach kwiatów jest wyczuwalny już naprawdę z daleka w ogrodzie. Fuksja mrozoodporna, ta jest bardziej taka zwisająca. Te zwisające niestety trzeba sadzić na podwyższeniu, ponieważ gdybyśmy je posadzili normalnie w gruncie, to niestety, ale będziemy mieć problem z zobaczeniem tych kwiatów. Możemy ewentualnie taką fuksję posadzić do donicy, ale na zimę trzeba ją zabierać do domu.
Żółwik ukośny to bylina, która kwitnie przez około miesiąc czasu. A rudbekie kwitną znacznie dłużej i wyglądają, jakby to było takie jedno wielkie słońce, taka plama słońca w ogrodzie. U mnie rosną w półcieniu. To jest zaskakujące, ponieważ te byliny są traktowane jako rośliny światłolubne, słonecznolubne, więc powinny raczej tylko rosnąć w pełnym słońcu. Ale jak widzicie, w półcieniu również dają radę. To był taki mały eksperyment, czy one po prostu będą sobie dawały tutaj radę. No jak widzicie, jest całkiem przyzwoicie. Kocimiętki też fajnie wyglądają o tej porze roku, zwłaszcza jeśli cięliśmy je zaraz po kwitnieniu. Odmian jest bardzo dużo. Mrozoodporne fuksje. Pamiętajcie też o tym, że wszystkie rośliny, które tutaj prezentuję w materiałach poświęconych spacerowi po danym miesiącu, one są omawiane w poszczególnych osobnych kategoriach na moim kanale YouTube. Powojnik o pachnących kwiatach Stellar. Nigdy bym się nie posądzał o to, że posadzę w ogrodzie w tym roku tyle żurawek. A to jedno z miejsc właśnie. Ale może i dobrze, bo tu jest troszkę więcej cienia, więc trzeba było to miejsce troszkę rozjaśnić. Bo to są rośliny zimozielone. Piękne granaty. I jeszcze piękniejsza begonia bulwiasta. Spójrzcie, jaka obłędna odmiana truskawek, San Andreas. Jest to odmiana, która takie najbardziej obfite owocowanie ma właśnie od sierpnia do listopada.
I jeszcze na sam koniec, ostatni raz hibiskusy bylinowe. One są tak piękne, że no ja nie mogę. Muszę je pokazać.